O, jakie będę miała full lips, ja pierdzielę. O, Barbarka! No hej, Barbarka, ty do mnie dzwonisz? Po prostu jestem podekscytowana, słuchaj, zawsze to ja dzwonię do ciebie pierwsza. Co cię skłoniło, żeby do mnie zadzwonić? Co u mnie słychać? No w porządeczku, słuchaj, no elegancko, słuchaj. Właśnie maluję ust korale i lecę, słuchaj, normalnie do roboty, zaraz szpagatami będę lecieć, słuchaj, jest taka pogoda, że trzeba w robocie siedzieć, żeby, wiesz, żeby się trochę odmurzyć i odmulić. Słuchaj, mam do ciebie takie pytanko, jak już dzwonisz. Masz może jakiś preparat na mole? Bo kuźwa, weszłam ostatnio na strycha normalnie, a tam mole zapierdzielają, słuchaj, to tyle tych moli. Co to jest mol? No takie i takie z tymi skrzydłami, takie milutkie, takie do ćmy podobne, słuchaj, no one zżerają po prostu łachy, a niedługo wszystkich świętych normalnie kożuchami zeżrą i co ja wtedy zrobię? Jak ja wyjdę na rewię mody, jak ja wejdę na ten czerwony dywan normalnie, normalnie jak na jakiś pokaz? A nie masz. No dobra, słuchaj, byłam wczoraj w Action, nie? Weź sobie wyobraź taką sytuację. Normalnie wchodzę do Actiona, a tam tak, Halloween, bombki i znicze. Normalnie po prostu taka różnorodność, że nie wiadomo, które e, święto wybrać. Jeszcze szkoda, że nie wyłożyli tych zajączków, słuchaj, bo po prostu, no psują nam mózgi, psują nam wszędzie mózgi. Przecież to nie ma tej aury przedświątecznej, no, żeby bombki wstawiali przed zniczami, no, żeby to razem wszystko było, to zaraz wszystko to pomieszamy, te święta wszystkie razem i po prostu, i wiesz co, a wracając, jingle bells, jingle bells, na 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 ta ta. No słuchaj, no nie ma w ogóle tej aury, to za wcześnie wszystko puszczają, po prostu ja nie wiem, czemu oni tak robią, oni mi psują święta. Kiedyś to chociaż tak było, słuchaj, że najpierw były znicze, a dopiero później były bombki, a teraz wszystko razem naćkane i po prostu ludzie przybierają. Słuchaj, jak oni się kłócili, ostatnia bombka była we Krzynie, słuchaj, dwie babki, to normalnie myślałam, że się za bombkę rozszarpią. Ja mówię, ja pierdzielę, normalnie co się dzieje. Słuchaj, ludzie ześwirowali, słuchaj, oni w ogóle się nie szanują, oni w ogóle o jedną bombkę za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, one się darły, jakby dostawy zaranie miało być. Słuchaj, Baśka, tak się kłóciły o tą bombkę, że ja ją wzięłam do ręki i stanęłam sobie na końcu alejki, nie? <laughs> Bo ja wychodzę z założenia, że gdzie dwóch się bije, tam Wera korzysta. <laughs> No normalnie, słuchaj, stanęłam na końcu alejki i nagle obydwie patrzą, nie ma bombki, słuchaj, nie ma bombki. Ja patrzę, zobaczymy tutaj, wiesz, niby są obrusiki, jakieś tam bieżniczki oglądam, nie? One, pani zabrała mi tą bombkę, proszę mi pokazać koszyk. Nie, to pani zabrała. No przed chwilą tutaj leżała, wiesz, a ja pompa normalnie, ja mówię, ja pierdzielę, normalnie kłótnia, jak wiesz, jak ta polityce, nie? <laughs> Od razu było widać, że jedna z PiSu, a druga z koalicji. <laughs> Normalnie, no mówię ci, mało się nie rozszarpały, ja pierdzielę, tyle osób, a ona o bombkę, ja sobie wzięłam i poleciałam. <laughs> Bezczelna jestem? Baśka, no weź sobie wyobraź, ja ich uratowałam, ja je uratowałam, przecież one by się darły do zamknięcia sklepu. A tak to nie ma bombki, nie ma problemu, nie ma kłopotu. Ja zadowolona, że sobie wzięłam bombeczkę, słuchaj, normalnie i i Justyna, słuchaj, ja uważam, że to nie było bezczelne, ja uważam, że to było uratowanie sytuacji, żeby dwie, po co się mają kobiety kłócić? No bombkę za pięć złotych, no słuchaj, no po co to? No ja się kiedyś z tobą o łańcuch kłóciłam, no dobra, no ale wygrałam, no i koniec tematu. <laughs> Słuchaj, deszcz pada, mrzawica, w szkole panuje wszawica. <laughs> Słuchaj, no beznadziejnie jest za oknem, ale słuchaj, my musimy mieć ten pozytyw, nie? Ale wiesz, jak wchodzisz do takiego sklepu i widzisz, że wszystko naćkane razem, czemu oni nie zaczekają? Czemu nie ma tej aury, tego wszystkiego, takich wiesz, tak jak było kiedyś, no. No wiem, że tak co roku jest, ale to mnie wkurza, że nie mogą skończyć z jednym produktem i lecą z następnym. I ja naprawdę, i te święta, wiesz, przyjdą święta i już będziesz, wszystko będzie w bombkach, wszystko będzie w świecidełkach, wszystko będzie w łańcuchach już przed, dużo przed i po prostu nie ma tej aury, no. Ja jednak, Baśka, lubię tą aurę przedświąteczną, żeby to było przed świętami chociaż miesiąc, a nie dwa miesiące puszczałam te bombki. Ja kiedyś sobie zamówiłam na ostatnią chwilę kiskę z AliExpressu, to mi przyszła w styczniu, no to chuj miała na następny rok, no to, to można uznać, że mogę wcześniej sobie kupić, nie? Ale po prostu nie zdążyłam. Ale po co tak wcześnie te bombki wystawiają? No naprawdę, no nie ma klimatu. Słuchaj, ja żeby sobie zrobić klimat, to zaczęłam, widzisz, jakie teraz są chłodne wieczory. No widzisz, sama widzisz, a zimno ci jest? Grzejesz już? Grzejesz, dobrze. To wiesz co, jak nie będziesz się grzała, to słuchaj, jest takie zajebiste winko grzane, wrzucasz tą pomarańczkę, troszeczkę cynamonu i jest zajebiście. <laughs>